Dzisiaj głośno o proponowanej zmianie ordynacji wyborczej, tak? Dzwonicie do nas, pytacie się o nasze stanowisko, nasze zdanie.
O moje nikt nie pytał.
Ja się wypowiedziałem, że jeśli ma być dwukadencyjność, okej, takie jest prawo, tak? Tylko uważamy, że nie powinno działać po prostu wstecz. Oczywiście nasz Narodowy Trybunał, czyli prezes Kaczyński, jest innego zdania. Natomiast wiecie, ubolewam nad czym, że niektórzy politycy, i to publicznie mówią, odwzorowują się, wiecie, na filmie Rancho. Żenada, powiem tak. A może jakąś bajeczkę politykom. Tylko ja obawiam się, że ci politycy PiSu chyba nie do końca ostatnie odcinki oglądali, albo może prawie oglądali, bo jak pamiętacie, nasz wójt Kozioł, potem senator Kozioł nawet startował na prezydenta. Może to dla nich jest pewna lekcja pewnej ostrożności. Jeden z dyrektorów szkół na terenie gminy Chojnice się ostatnio wypowiadał publicznie w mediach, że tak, zdecydowanie jestem za tym, żeby była dwukadencyjność. Okej, niech jest. Tu trudno na ten temat dyskutować, tym bardziej, że trudno się wypowiadać w własnej sprawie, tak? Natomiast ja chcę w najbliższym czasie temu dyrektorowi zadać pytanie. Czy nie sądzi, żeby też ograniczyć kadencyjność dla dyrektorów szkół? Tym bardziej, że tam kadencja trwa 5 lat. Czyli w sumie dwie kadencje trwają 10 lat. Takie pytanie temu dyrektorowi po prostu zadam. Bo to ładnie się wypowiadać w innej sprawie, w cudzej sprawie. Natomiast, szanowni państwo, niech są dwie kadencje, bardzo proszę. Tu trudno na ten temat dyskutować, jeśli będzie po prostu taka wola parlamentu, chociaż też uważamy, dlaczego to ma parlament, 460 posłów, senatorów, 100 senatorów o tym się wypowiadać, a nie bezpośrednio mieszkańcy w wyborach bezpośrednich. Najtrudniejszym pracodawcą dla nas, to proszę mi wierzyć, są bezpośredni wyborcy. To my codziennie musimy myśleć o to, walczyć, zabiegać po prostu o głosy. Natomiast ja też powiedziałem tutaj panu Stasiowi Kamińskiemu, że operatywności, uczciwości, public relation, kontaktów ze społeczeństwem, politycy, którzy są w Warszawie, naprawdę mogliby się uczyć od niejednego po prostu samorządowca. Oczywiście nie można też uogólniać na podstawie pojedynczych wpadek jakiegoś samorządowca w Polsce, bo to uogólnienie przechodzi po prostu na nas wszystkich. To, co też powiedziałem dla czasu Chojnic, no ja się w tej chwili czuję jak wyklęty, bo myślałem, że to zaszczyt pracować 27 lat z woli wyborców, z woli mieszkańców. Pierwsze kadencje były pośrednimi wyborami poprzez radnych, ale ostatnio z woli wyborców. Czuję się w tej chwili jak wyklęty. Myślałem, że jest to powód do dumy, do radości, natomiast w tej chwili no, czuję się po prostu przez polityków poniżony. Proszę mi wierzyć, proszę mi wierzyć.
Jesteśmy po prostu drugim sortem.
Natomiast w tej chwili no, pewnie Jacek Warsiński pewnie w tym temacie chciałby po prostu coś powiedzieć.
No co ja mogę powiedzieć? Prawdę mówiąc, proszę Państwa, ja jakiś czas temu mówiłem prawie że głośno już, że te dwie kadencje mi wystarczą. To jest gmina o specyficznej, mała gmina i często te problemy są zupełnie inne niż tutaj. Mnie po prostu brakuje zawsze pieniędzy i to ciężko te pieniądze wymyślić z powietrza.
Ale w tej chwili to mnie mobilizuje do tego, żeby jak najbardziej bić się o swoje prawa, bo w tej chwili czuję się drugim sortem. A poza tym uważam, że mówienie społeczeństwu, mówienie wyborcom, mieszkańcom, mówienie, że na tego wolno ci głosować, a na tego nie, to jest jak plunięcie w twarz. To tak jakby powiedzieć, że mieszkańcy, obywatele polscy są nie dość mądrzy, że użyję tego delikatnego określenia, nie dość mądrzy, żeby wybierać. A poza tym jeszcze jedno, przyrównuje się nas bardzo często, przecież prezydent Polski dwie kadencje, tak? Dlaczego nie samorządowiec? No ale prezydent nie jest kontrolowany właściwie w ogóle.
A dlaczego nie poseł senator? Dwie kadencje, jak wszyscy, to wszyscy.
A my jesteśmy na każdym etapie. Po pierwsze, jesteśmy kontrolowani na co dzień przez mieszkańców naszych i to musielibyście Państwo widzieć. U mnie drzwi są cały czas otwarte i się wchodzi prosto z dworu. I tak często w kaloszach ktoś wchodzi. W szpilkach też. I wysłuchujemy i dobrych rzeczy, i często też i złych, bo nie mówię, że robimy wszystko dobrze. I uciekł mi wątek z tego wszystkiego. Natomiast my jesteśmy kontrolowani przez co 4 lata, przez RIO. 4 miesiące siedzi ktoś u nas, tak? I bardzo dokładnie to kontroluje. CBA. Tych organów tak naprawdę jest bardzo dużo. No oczywiście Rada Gminy cały czas patrzy na ręce. Więc to naprawdę nie powinno się porównywać prezydenta Polski do prezydenta miasta, wójta, burmistrza. Także ja jestem zmobilizowany dzięki panu prezesowi do kandydowania i walczenia o swoje prawa.